Lęk jest jedną z największych bolączek naszych czasów. Ale co dokładnie sprawia, że jesteśmy tak niespokojni? Czy odpowiedź leży w chaosie współczesnego świata? W nadmiarze informacji? A może istnieje coś głębszego, zakorzenionego w samej ludzkiej psychice? Carl Jung nauczał, że objawy psychiczne nie pojawiają się przypadkowo. Są one wiadomościami z nieświadomości, próbującymi przekazać nam coś, czego jeszcze nie rozumiemy na poziomie świadomym. Lęk w tym sensie nie jest jedynie uciążliwością czy błędem umysłu, jest wołaniem, sygnałem, że coś w nas domaga się uwagi. Jung opisał ludzką psychikę jako zbiór wzajemnie powiązanych części. Istnieje ego, które reprezentuje naszą świadomą tożsamość, nieświadomość osobista, przechowująca nasze traumy i wyparte wspomnienia, oraz nieświadomość zbiorowa, w której znajdują się uniwersalne archetypy wpływające na ludzkie doświadczenie. Gdy między tymi elementami dochodzi do braku równowagi, pojawiają się objawy psychiczne, a lęk może być jednym z nich. Żyjemy w epoce, która ceni logikę, kontrolę i produktywność. Od najmłodszych lat uczymy się dostosowywać nasze osobowości do oczekiwań społeczeństwa. Spontaniczność ustępuje miejsca dyscyplinie. Instynkt zostaje zagłuszony przez rozum. Człowiek oddziela się od samego siebie, a ta wewnętrzna rozbieżność prowadzi do chronicznego niepokoju. Jung nazywał tę fragmentację utratą duszy. Nie w sensie religijnym, lecz psychologicznym. Gdy oddalamy się od tego, kim naprawdę jesteśmy, gdy ignorujemy nasze emocje i najgłębsze pragnienia, odczuwamy pustkę. A ta pustka manifestuje się jako lęk. Istnieje jednak coś jeszcze głębszego, co przyczynia się do tego stanu niepokoju, nasz własny cień. Jung stworzył pojęcie cienia, aby opisać te aspekty naszej osobowości, które tłumimy lub negujemy. Są to cechy, które uznajemy za nieakceptowalne. Impulsy, pragnienia, lęki i elementy naszej tożsamości, których nie chcemy uznać. Jednak to, co zostaje wyparte, nie znika. Wręcz przeciwnie, nabiera siły w nieświadomości i ujawnia się w nieoczekiwany sposób. W wybuchach emocjonalnych, irracjonalnych lękach, autodestrukcyjnych zachowaniach i oczywiście w lęku. Często odczuwamy trudny do zdefiniowania niepokój, poczucie, że coś jest nie tak, choć nie potrafimy wskazać, co dokładnie. Dzieje się tak, ponieważ nasz cień działa w głębinach umysłu, wpływając na nasze myśli i zachowania, choć nie jesteśmy tego świadomi. Prawdziwe źródło lęku może więc nie tkwić jedynie w zewnętrznych wyzwaniach współczesnego świata, lecz w wewnętrznej walce między tym, kim chcemy być, a tym, kim naprawdę jesteśmy. Jak zatem możemy poradzić sobie z tym nieustannym niepokojem? Jak usłyszeć przesłanie ukryte za lękiem i odzyskać wewnętrzną harmonię?
Dla Carla Junga lęk nie jest wrogiem, którego należy wyeliminować, lecz przewodnikiem prowadzącym do samopoznania. Pojawia się, gdy istnieje rozdźwięk między naszym ego, obrazem siebie, który budujemy, a tym, kim naprawdę jesteśmy. Ten wewnętrzny konflikt jest często zaproszeniem do procesu indywiduacji, czyli integracji całości naszego istnienia. Indywiduacja to trudna ścieżka. Wymaga spojrzenia w głąb siebie, uznania stłumionych części psychiki i pozwolenia im na zdrowe wyrażenie. Problem w tym, że zazwyczaj unikamy tego procesu. Zanurzamy się w pracy, pochłaniamy rozrywkę w sposób kompulsywny i szukamy natychmiastowej gratyfikacji, aby znieczulić dyskomfort. Ale co się dzieje, gdy ignorujemy problem? On nie znika, przeciwnie, narasta. Lęk można więc postrzegać jako sygnał, że coś w naszej psychice domaga się uwagi. Może wskazywać, że żyjemy w sposób niezgodny z naszą prawdziwą naturą. Może być oznaką, że tkwimy w schematach zachowań, które do nas nie należą, lub że wypieramy istotne aspekty naszej tożsamości. Problem polega na tym, że uświadomienie sobie tej prawdy bywa bolesne. Konfrontacja z własnym cieniem oznacza uznanie swoich niedoskonałości, zmierzenie się z tłumionymi pragnieniami i przepracowanie trudnych emocji. Unikając tego procesu, utrwalamy lęk, który staje się nieustannym sygnałem, że coś wymaga naszej uwagi. Jeśli lęk jednostki rodzi się z wewnętrznego konfliktu, to lęk zbiorowy wynika z braku poczucia sensu we współczesnym świecie. Jung ostrzegał, że człowiek potrzebuje celu, by zachować równowagę. W tradycyjnych społeczeństwach cel ten często nadawały mity, religie i rytuały. Dziś, wraz z erozją tych struktur, wielu ludzi czuje się zagubionych, pozbawionych jasnego kierunku. Współczesna kultura kładzie nacisk na sukces materialny, nieustanną produktywność i nienaganny wizerunek publiczny. Jesteśmy bombardowani bodźcami, które wzmacniają poczucie, że nigdy nie jesteśmy wystarczający. Nigdy nie pracujemy dość ciężko, nigdy nie jesteśmy wystarczająco atrakcyjni, nigdy nie jesteśmy dostatecznie kochani. Ta ciągła, niezaspokojona potrzeba prowadzi do rozproszonego stanu lęku, do obawy, że nie spełniamy narzuconych oczekiwań. Jung uważał, że rozwiązanie tego kryzysu nie leży w poszukiwaniu zewnętrznej akceptacji, lecz w ponownym połączeniu się z jaźnią, pełnią naszej psychiki. Oznacza to odnalezienie sensu poza społecznymi nakazami, czy to poprzez sztukę, duchowość, samopoznanie, czy też autentyczne relacje z innymi. Lęk w tym kontekście jest wezwaniem do przebudzenia. Zmusza nas do zadania sobie pytania, czy żyjemy autentycznie, czy jedynie podążamy za narzuconym scenariuszem? Czy pozwalamy sobie czuć, popełniać błędy i rozwijać się, czy raczej ukrywamy się za maską perfekcji?
Te pytania mogą być niewygodne, ale ich unikanie jedynie przedłuża cierpienie. Zmierzenie się z nimi może natomiast być pierwszym krokiem do przekształcenia lęku w ścieżkę prowadzącą do indywiduacji. Jung uczy nas, że lęk nie wynika jedynie z czynników zewnętrznych, lecz przede wszystkim z wewnętrznej nierównowagi. W naszym wnętrzu istnieją siły, których nie do końca rozumiemy. Pragnienia, lęki, traumy i niewykorzystane potencjały ukryte w nieświadomości. Gdy wypieramy te aspekty siebie, one nie znikają. Wręcz przeciwnie, manifestują się pod postacią objawów psychicznych, takich jak lęk. Nieświadomość ma własny sposób komunikacji. Sny, przejęzyczenia, intuicje czy powtarzające się wzorce zachowań to niektóre z metod, poprzez które próbuje przekazać nam wiadomości. Jednak w pośpiechu codziennego życia ignorujemy te sygnały. Nie słuchamy tego, co nasz umysł próbuje nam powiedzieć, a lęk staje się coraz bardziej intensywny. Wyobraź sobie, że twoja psychika jest jak dom. Jeśli zamykasz pewne drzwi i udajesz, że nie istnieją, ciemne pokoje stają się coraz bardziej przerażające. Ale jeśli zdobędziesz się na odwagę, by je otworzyć, zobaczysz, że strach wynikał jedynie z niewiedzy o tym, co się za nimi kryje. Proces integracji psychiki polega właśnie na tym. Na otwieraniu drzwi do nieświadomości, konfrontowaniu się z tym, co zostało wyparte i wydobywaniu tych aspektów na światło świadomości. Ta podróż wymaga samopoznania i gotowości do zmierzenia się z niewygodnymi prawdami. Nie chodzi tylko o zrozumienie źródła lęku, lecz także o nauczenie się go słuchać. Co próbuje ci powiedzieć? Co w twoim życiu jest niezgodne z twoją prawdziwą naturą? Jakie części siebie pozostawiłeś w cieniu? Jung rozróżniał ego, świadomą część naszej tożsamości, od jaźni, która reprezentuje pełnię psychiki. Gdy ego próbuje zdominować umysł i zepchnąć aspekty nieświadomości w cień, powstaje wewnętrzny konflikt. To właśnie on rodzi niepokój. Czujemy, że coś jest nie tak, ale nie potrafimy dokładnie określić co. Wiele osób doświadcza tego konfliktu, próbując dopasować się do ról, które nie odzwierciedlają ich prawdziwej natury. Społeczeństwo narzuca nam oczekiwania dotyczące sukcesu, relacji, statusu i czujemy się zobowiązani, by im sprostać. Jednak gdy te wymagania kłócą się z tym, kim naprawdę jesteśmy, pojawia się lęk i cierpienie. Jung postrzegał lęk jako sygnał, że nie żyjemy w zgodzie ze sobą. Może to oznaczać, że tkwimy w toksycznych relacjach, w pracy, która nas nie spełnia, lub w schematach zachowań, które nie są zgodne z naszymi prawdziwymi wartościami. Aby złagodzić ten lęk, musimy dostosować nasze działania do naszego autentycznego ja. Ale jak to zrobić w praktyce? Jak przekształcić lęk w przewodnika na drodze do indywiduacji?
Jeśli lęk wynika z konfliktu między tym, kim jesteśmy, a tym, kogo udajemy, to pierwszym krokiem do jego przezwyciężenia jest autentyczność. Jung uczy nas, że ścieżka indywiduacji wymaga, byśmy przestali żyć zgodnie z oczekiwaniami zewnętrznymi i zaczęli słuchać samych siebie. Nie jest to jednak łatwe. Oznacza to konieczność zakwestionowania głęboko zakorzenionych przekonań, zerwania z utrwalonymi wzorcami i często zmierzenia się ze strachem przed odrzuceniem. Wielu z nas unika tej drogi, ponieważ od dzieciństwa uczono nas, że pewne emocje i pragnienia są nieakceptowalne. Wpojono nam, że zawsze powinniśmy być silni, produktywni i racjonalni. Jednak tłumiąc części siebie, tworzymy wewnętrzną pustkę, a ta pustka objawia się jako lęk. Rozwiązanie nie polega więc na walce z lękiem, lecz na jego zrozumieniu. Jest on sygnałem, że coś w naszej psychice domaga się uwagi. Gdy czujemy niepokój lub strach, warto zadać sobie pytania. Czy żyję w sposób autentyczny? Jakie emocje tłumię? Jakie aspekty mojej osobowości wypieram? Czy moje życie ma sens, czy tylko podążam za narzuconym scenariuszem? Te pytania zmuszają nas do introspekcji i pomagają dotrzeć do źródeł lęku. Odpowiedzi nie zawsze przychodzą od razu, ale samo ich poszukiwanie przybliża nas do większej wewnętrznej harmonii. Jung uważał, że człowiek potrzebuje poczucia sensu, aby odnaleźć wewnętrzny spokój. Gdy tracimy kontakt z symboliką i tajemnicą istnienia, wpadamy w pułapkę pustego materializmu, w którym wszystko sprowadza się do celów, statusu i zewnętrznej akceptacji. To prowadzi do poczucia wyobcowania i beznadziei, nasilając lęk. Rozwiązanie tego problemu niekoniecznie tkwi w tradycyjnej religii, lecz w odnalezieniu połączenia z czymś, co nas przekracza. Może to być sztuka, kontemplacja natury, filozofia lub jakakolwiek praktyka, która pozwala nam dostrzec coś więcej niż tylko to, co powierzchowne i natychmiastowe. Gdy odnajdujemy cel zgodny z naszą esencją, lęk traci swoją destrukcyjną moc. Przestaje być ciężarem i staje się przewodnikiem. Przypomnieniem, że są w nas jeszcze obszary do odkrycia i zintegrowania. Często źródłem lęku jest również potrzeba kontroli. Chcemy, by wszystko było przewidywalne i poddane naszej woli. Jednak Jung przypomina, że psychika nie funkcjonuje w ten sposób. Nieświadomość jest z natury chaotyczna, a indywiduacja wymaga, byśmy zaakceptowali ten chaos jako część procesu wzrostu. Zamiast walczyć z lękiem, powinniśmy nauczyć się z nim tańczyć. Zamiast bać się niepewności, powinniśmy przyjąć ją jako przestrzeń pełną możliwości. To jest prawdziwa ścieżka indywiduacji, droga, która krok po kroku prowadzi nas do naszej pełni.
Jeśli spojrzymy na lęk nie jako na wroga, lecz jako na symptom wewnętrznego wezwania, zauważymy, że może on stać się bramą do transformacji. Jung uczy nas, że proces indywiduacji nie jest liniowy. To podróż samopoznania, pełna kryzysów, wątpliwości i momentów głębokiej refleksji. Lęk często pojawia się, gdy stoimy na progu ważnej zmiany. Jest sygnałem, że coś w nas domaga się ewolucji. Jednak strach przed transformacją nas paraliżuje. Boimy się nieznanego, utraty kontroli, porzucenia dawnych tożsamości i przekonań. Jung przypomina jednak, że psychiczna metamorfoza jest niezbędna do wzrostu. Wiele mitologicznych opowieści odzwierciedla ten proces. Bohater, zanim osiągnie spełnienie, przechodzi przez próby, mierzy się z własnymi cieniami i doświadcza momentów głębokiego cierpienia. Ten archetyp jest obecny w każdym z nas. Zawsze, gdy odczuwamy lęk przed zmianą, przeżywamy ten wewnętrzny dramat. Opieramy się wezwaniu do stania się czymś więcej, niż jesteśmy teraz. Kluczem do przekształcenia lęku w rozwój jest nauczenie się podążania tą ścieżką bez oporu. Oznacza to zaakceptowanie niepewności, gotowość do porzucenia przestarzałych tożsamości i pozwolenie psychice na reorganizację w bardziej zintegrowaną całość. Jung zaproponował wiele metod dostępu do nieświadomości i integrowania jej treści ze świadomością. Oto kilka strategii, które mogą pomóc przekształcić lęk w proces samopoznania. Dialog z cieniem. Zamiast tłumić niewygodne myśli i emocje, spróbuj je zapisać lub wyrazić w inny sposób. Zadaj sobie pytanie, co mój lęk próbuje mi powiedzieć? Praca ze snami. Sny są bezpośrednimi wiadomościami z nieświadomości. Ich zapisywanie i analiza mogą dostarczyć cennych wskazówek na temat wewnętrznych konfliktów podsycających lęk. Ekspresja twórcza, sztuka, pisanie i inne formy wyrazu symbolicznego pomagają wydobyć treści nieświadome, umożliwiając psychice przetworzenie tłumionych emocji. Kontakt z archetypami, czytanie mitologii, symbolicznych opowieści i historii, które rezonują z naszą drogą, może pomóc nam lepiej zrozumieć własne psychiczne wyzwania. Stopniowe oswajanie nieznanego, zamiast unikać tego, co wywołuje lęk, warto stopniowo wystawiać się na drobne wyzwania, które poszerzają naszą strefę komfortu. To wzmacnia ego i zmniejsza strach przed nowością. Jung wierzył, że poszukiwanie sensu to jeden z fundamentów ludzkiej egzystencji. Kiedy próbujemy uciszyć lęk, zamiast go zrozumieć, tracimy cenną okazję do rozwoju. Ale gdy traktujemy go jako wezwanie do transformacji, staje się naszym przewodnikiem, znakiem, że jesteśmy gotowi na kolejny etap naszej ewolucji.
Prawdziwe antidotum na lęk nie leży w jego tłumieniu, lecz w jego zrozumieniu. Im bardziej zbliżamy się do swojej esencji, tym wyraźniej dostrzegamy, że spokój nie wynika z braku niepewności, lecz z odwagi, by w pełni żyć, pomimo niej. A ty? Czy jesteś gotowy, by usłyszeć, co twój lęk chce ci powiedzieć? Jeśli ten film miał dla ciebie sens i pomógł ci spojrzeć na lęk z innej perspektywy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Na ekranie końcowym znajdziesz inne filmy, które mogą ci pomóc w tej podróży samopoznania. Wybierz jeden z nich i kontynuuj odkrywanie tajników ludzkiej psychiki, psychologii Carla Junga i sposobów na odnalezienie wewnętrznej równowagi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.